Umiłowane dzieci, zbliżcie się szybko do mojego królestwa. Żyjąc w dobroczynności, bądźcie istotami miłości na ziemi, kochając mnie i kochając swojego bliźniego. Miłość bliźniego jest fundamentalna dla moich dzieci. Niesienie nadziei swoim braciom i siostrom jest konieczne dla moich dzieci, które ufają Ojcu, który je kocha. Nawróćcie się jak najszybciej. Wilki w owczej skórze wyruszyły na poszukiwanie diabelskich sekt i rozprzestrzeniają się, aby prześladować moich wiernych. Ludzkość znajduje się w wielkiej duchowej pustce. Ignorując wezwania Matki wszystkich ludzi, pogrążyliście się w strasznej niemoralności, która sprawia, że zło rozprzestrzenia się wśród ludzkości. Człowiek stał się arogancki, myśląc, że już mnie nie potrzebuje, a to jest zguba tych, którzy przyjmują diabła. Moje dzieci, śmierć światowego przywódcy wywoła wielkie poruszenie, które natychmiast doprowadzi do zemsty. Następnie zginą dwaj inni przywódcy, a ludzkość doświadczy bólu zemsty, powodującej trzęsienie ziemi i potężne tsunami z falami wyższymi niż budynki. Będzie to dzieło człowieka, nie dzieło natury. Módlcie się, moje dzieci, aby wasze modlitwy były adekwatne do wydarzeń. Módlcie się sercem. Módlcie się, moje dzieci, za Francję, która ucierpi z powodu nieoczekiwanego wybuchu poważnych zamieszek, które spowodują pożar Paryża. Módlcie się, moje dzieci. Bądźcie świadomi chwili udręki, jaką przeżywa ludzkość wraz z nasileniem się wojen w krajach, które pogarszają sytuację na świecie. Moje dzieci, rośnijcie w wierze, abyście byli umocnieni i mogli iść naprzód w nowe życie, w którym nie będziecie odczuwać urazy ani zemsty, nienawiści ani dumy, a dobro zwycięży zło. Jako ojciec wzywam was, abyście podążali ścieżką nawrócenia i utrzymywali silną i stałą wiarę. Jesteście moimi dziećmi i proszę was, abyście to uznali. Musicie modlić się, aby uzyskać pomoc Ducha Świętego. Napełniajcie swoje lampy najlepszym olejem. Bądźcie ostrożni i stanowczy. Nie wypowiadajcie słów lekkomyślnie. Chcę, abyście żyli zgodnie z moją wolą, szanując to, co jest moje, pamiętając, że wasz bliźni jest moim dzieckiem.
Umiarkujcie swój charakter, aby wygrać znaczną część bitwy. Gniew nie prowadzi was nigdzie, tylko do samotności. Uciekajcie w głąb siebie, do wnętrza, gdzie będziecie mnie czcić. Nie bójcie się. Moje spojrzenie jest skierowane na was, aby was chronić. Kocham was, jesteście źrenicą mojego oka. Kocham was wieczną miłością. Wasz wieczny Ojciec. To przesłanie to głos Ojca, który z miłością, ale i mocą woła do swoich dzieci w ostatnich chwilach pokoju, zanim rozszaleje się burza, jakiej świat jeszcze nie widział. Bóg nie przemawia, by straszyć. Bóg przemawia, bo kocha, bo nie chce, aby ktokolwiek zginął, zanim pozna Bożą miłość, zanim do Niego wróci. Ziemia pogrążona jest w chaosie. Szatan już nie kryje się po kątach. On paraduje po ulicach w pełnym świetle, witany oklaskami. Zakłamane idee są przyjmowane z dumą, a prawda, ta jedyna, odwieczna i święta, jest deptana, wyśmiewana i odrzucana. Kościół przeżywa wstrząs od zewnątrz i od wewnątrz. Wilki, o których mówi Bóg Ojciec, już nie ukrywają swojej obecności. Płoną świątynie. Słowa Ewangelii są fałszowane, a dusze odwracają się od Boga jak dzieci, które zapomniały, kto je stworzył. Bóg Ojciec mówi w tym orędziu jasno. Świat znalazł się w duchowej pustce. To diagnoza rzeczywistości, którą widzimy za oknem i w sercach ludzi. Ale właśnie w tym mroku Bóg nie milczy. Mimo tego, że człowiek go zdradza, Bóg Ojciec nadal wyciąga rękę, nadal daje czas, nadal daje szansę. To orędzie to ostatni sygnał przed duchową eksplozją, która rozedrze świat. Trzęsienia ziemi, wojny, upadki wielkich przywódców, chaos, który wstrząśnie narodami. Nie jako kara z nieba, ale jako skutek ludzkiej pychy i buntu przeciwko Bogu. To człowiek sam sprowadza na siebie katastrofę, odwracając się od miłości, która mogłaby go uratować. Ale Bóg Ojciec mówi coś więcej. Mówi: nie bójcie się. Mimo tego wszystkiego, Jego spojrzenie wciąż spoczywa na każdym, kto nie przestaje Go kochać. Mimo zdrady świata, Bóg nie zdradza, nie opuszcza. Każde dziecko, które choćby w ostatniej chwili szepnie: Ojcze, wybacz, zostanie przez Niego objęte miłosierdziem, którego nie jesteśmy w stanie pojąć.
Bóg Ojciec prosi o jedno, o nawrócenie. Nie jutro, nie kiedy będzie wygodniej, ale teraz. Prosi, byśmy zamilkli wobec hałasu świata i weszli do wnętrza, do ciszy, gdzie przemawia Duch Święty. Prosi, byśmy napełnili lampy, nie byle czym, ale najlepszym olejem, modlitwą, pokutą, prawdziwą miłością bliźniego i posłuszeństwem wobec Bożej woli. Wzywa nas do życia w prawdzie, do wierności, do odwagi, której świat już nie rozumie, do bycia światłem, nawet jeśli dookoła wszystko się wali, do miłości, która nie jest emocją, ale aktem siły, wbrew egoizmowi, nienawiści i zemście, które zjadają serca narodów. Bóg Ojciec mówi: jesteście źrenicą mojego oka. Nie jesteśmy przypadkowi, nie jesteśmy zapomniani. W najgłębszym chaosie Bóg patrzy, czuwa, chroni, ale trzeba Mu zaufać, trzeba Mu odpowiedzieć, trzeba wrócić, nie dlatego, że nadchodzi koniec, ale dlatego, że z Bogiem można zacząć coś nowego. Życie, które nie zna końca. Pokój, który przewyższa zrozumienie. Królestwo, które się nie zachwieje, choć ziemskie upadną. Ten świat nie ma już nic więcej do zaoferowania, tylko iluzję. Ale Bóg oferuje życie, prawdziwe, wieczne i jeszcze nie jest za późno. Nie milcz, nie zwlekaj, nie odkładaj. Zrób krok w stronę światła, zanim wszystko, co cię otacza, pochłonie ciemność, którą sam ten świat sprowadza. Ojciec czeka i to jest największa nadzieja. A więc czas się skończył. Czas biernego życia, duchowego letargu, niekończących się wymówek i życia na granicy dobra i zła. Nadchodzi moment, w którym każdy wybór będzie miał wagę wieczności. Już nie ma miejsca na duchową obojętność, na kompromisy z grzechem, na udawanie, że wszystko jakoś się ułoży. Nie ułoży się. Albo człowiek stanie po stronie Boga, albo zostanie wciągnięty w otchłań ciemności, gdzie panuje chaos, przemoc i śmierć ducha. Bóg Ojciec mówi do świata pełnego pychy i upadku, gdzie grzech nie tylko nie jest wstydem, ale staje się powodem do dumy.
Gdzie moralność została zamieniona na ideologię, a prawda na relatywizm. Gdzie świętość jest wyśmiewana, a bluźnierstwo nagradzane. To świat, który sam sobie przygotował burzę i teraz ona się zbliża. Nie jako kara z nieba, ale jako naturalna konsekwencja tego, co człowiek sam zasiał. A jednak pośród tych burz rozbrzmiewa potężny głos Boga Ojca. Nie bójcie się. Moje spojrzenie jest na was, aby was chronić. To jest ogień płonącej miłości, miłości, która nie zostawi swoich dzieci samotnych w godzinie próby. Ta miłość szuka każdego serca, które choćby raz zapłakało w ciszy za grzechy, które choćby raz spojrzało w stronę nieba z nadzieją. To wezwanie do życia w prawdzie, do odwagi i do pełni światła. Bóg nie oczekuje od nas doskonałości, ale szczerości. Nie oczekuje, że wszystko będziemy rozumieć. Oczekuje, że zaufamy. Wzywa nas, byśmy kochali bliźnich, nie powierzchownie, nie słowami, ale konkretnym życiem, przebaczeniem, współczuciem i czynami miłości. Bóg Ojciec mówi dziś wprost. Rośnijcie w wierze, abyście mogli iść naprzód w nowe życie, w którym nie będzie już urazy ani nienawiści. Nie pozwól, by ten głos przeszedł obok. Nie uciszaj serca, bo właśnie teraz, nie jutro, ważą się losy dusz, a ty jesteś jedną z nich. Niech to będzie dzień twojego przebudzenia. Niech to będzie dzień twojego powrotu. Niech to będzie dzień zwycięstwa Boga w tobie. Amen.